<laughs> Dzień dobry, Mariusiek.
Biegnie Mariuszek. Do taty szybko!
Nakręcimy, mamy kuper. <laughs> Śmiesznie.
Chodź szybciutko, chodź, biegniemy, chodź. No chodź, chodź, chodź. Ale kręć ty na mnie ziemię, nie?
Zapomniałem, że to się kręci, a nie robi...
No, żeby nie było, że pół filmu będzie na, na tym.
<coughs>
Następny samochód jakiś stoi. Daj, ja ci też nakręcę.
Pewno się bzykają.
To ich nakręcimy.
Byliśmy w samochodzie wtedy, pełną pałką robiła.
Leć szybko, Mariuszek, szybko biegnij. Wiosna dwa tysiące osiem.
Wstawaj, Mariuszek.
Mariuszek się wywalił. Stać. No. A tam, proszę Państwa, mamy jakieś ssaki leśne. <laughs> Samochód. Więc ktoś coś pracuje. <laughs> W samochodzie nie ma nikogo. Tu byliśmy wtedy, nie?
Nie.
Tak. Majuś. Ma Masz minę. Masz. Nie można cię kręcić.
Śmieszne, ciebie nie można.
Chodź! Chodź, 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 szybciutko! <laughs> Tam, pokiwaj tatusiowi, zrób papa! Papa, zrób, zrób papa! Papa, zrób papa! Eee!
Jedzie jakiś następny samochód.
No nie, no. Żeśmy sobie miejsce wybrali. Mariuszek, stój!
Stój, Mario. No.
Normalnie, wiesz co?
Trzeba zatrzymać.